Lecimy z kolejnym odcinkiem Challenge od widzów i tutaj mam do wykorzystania dwa miliony i czterdziestą rundę. Mamy bardzo, bardzo wolnego moaba, którym mam nadzieję, że uda mi się teraz e, bardzo szybko zająć. Tak, okej, to była bardzo dziwna e, runda, nie mam pojęcia, co siedzi e, w głowie osoby, która coś takiego robi, no bo w żaden sposób to nie było trudne, ale dzisiaj oglądajcie koniecznie odcinek do końca, ponieważ e, Ninja Kiwi zapowiedziało nową grę. Tak, zgadza się, ale na początku musimy e, przejść parę tutaj mm, challenge i zobaczymy po prostu, jak mi to pójdzie. I naprawdę gierka wydaje się bardzo, bardzo ciekawa. Czekajcie, mamy dziewięćdziesiątą dziewiątą rundę, mamy także Benjamina, ale co powinienem postawić? Czy to musi być po prostu... E... Ja bym to zrobił tak, żebym postawił trzech beast handlerów i w ten sposób spróbował to przejść. Zobaczymy, czy o tutaj... Oj, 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 chwila, bo mamy po pierwszym tierze. Dobra, nie tak to sobie wyobrażałem. Tutaj mamy trzeci, trzeci tier. Bomb shootera nie ma, tack shootera też nie. Ice Monkey... Ty, no halo, jak ja mam to przejść, jeżeli... Mamy większość małpek zablokowanych. Przecież to tutaj nie, nie powinno tak to wyglądać. Wizard? Okej, Wizard też zablokowany. Spike Factory, dobra. Czyli to na pewno ym, będzie Spike Factory pod środkowe drzewko produkujące mnóstwo kolców. Plus jeszcze postawimy sobie y, wioskę, ok, żebyśmy mogli niszczyć wszystkie balony. I uwaga, czy mamy... Tak, chyba o coś takiego chodziło. Także używamy tych kolców ile tylko możemy. Wy upewnijcie się, że subskrybujecie kanał. No i zostawcie jakiegoś e, lajka, jeżeli nie możecie się doczekać zapowiedzi właśnie nowej gry, e, bo naprawdę dla mnie będzie to chyba ulubiona gra, no tak, wydaje mi się, że nawet jak wyjdzie, to będzie lepsza od Bloonsów, ale zobaczymy, nie? Bo, znaczy Bloons T D, um, T, T D Battles, nie, T D sześć, ojejku, się trochę zamotałem, zero procent ukończyło tą mapę, Ło, że na, naprawdę, czekaj, nie, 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 to chyba jest jakiś błąd. Tak, zero, próby sto dwadzieścia, wygrane zero. Słuchajcie, dam sobie dziesięć prób, może piętnaście na przejście tej mapy, sto dwudziesta czwarta runda, aha, opancerzone, mm, opancerzone B F B, więc weźmiemy, czekajcie, czy to będzie działało pięknie, pyk. Okej, dobra, rozumiem, działa. Możemy sprzedawać małpki, co już mi się nie podoba, jeżeli mam być szczery. Aha, czyli super małpki też nie mamy. Ojejku, <laughs> ale będzie problem, jak ja takich map nie lubię. Bo tutaj, jeżeli nikt tego nie przeszedł, to naprawdę musi być coś, yy, coś na rzeczy. Dobra, czy mamy jakieś piąte tiery? Sobie, o, a jakbym tak shootera postawił? Dobra, tak shooter pod piąte, yy, piąty tier. Do tego damy mu wioskę, tak, tak. Do tego alchemik. Okej, to jest to. to. To musi być to ustawienie. Pewnie to nie będzie to, ale wiecie, i tak trzeba po prostu sprawdzić. Ciebie nie chcę, tutaj nic nie mogę postawić. Blunowa pułapka, ultra wzmacniacz, kolce. No właśnie, kolce też średnio sobie tutaj radzą. Może ninja, mm, tylko że to jest zwykła klejąca bomba, więc... A, dobra, postawimy klejącą bombę, czemu nie? Dobra, także to, to będzie jedyna, jedyna próba, jaką widzicie. Później pewnie usiądę i będę się z tym męczył wszystkim, żeby, żeby to przejść. Postawię sobie jeszcze, o, coś takiego. Nie wiem po co. <laughs> Nie mam pojęcia, mam sto czterdzieści trzy tysiące, coś trzeba z tą kasą mimo wszystko zrobić. Teraz zrobimy sobie coś takiego. O, cyk, cyk. Tutaj kolejne, bo chodzi mi o to też, żebym mógł spowolnić jak najbardziej balony, żeby ten tack shooter mógł wszystko tutaj rozwalić. Zobaczymy, czy to ma, mm, to ma sens, to co właśnie mam tutaj w głowie. Plus miałem postawić, o właśnie, mortar. Czyli mortar, szybsze przeładowanie i lecimy tak naprawdę, pyk. Ładnie, tutaj w dół teraz. Sobie troszeczkę postrzelamy i w górę. I teraz pyk, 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 pyk. O, jeszcze klejem. Ładnie wszystko zak- Aha, już się balony przebijają. Okej, poszło bardzo szybko. No już przegrałem. Nie wiem, czy... Czekajcie. A tak, przegrałem, bo nie widziałem w ogóle tych balonów, nie? Że one tam były. Czyli yy, na pewno nie o to chodzi. To teraz trzeba będzie się zastanowić, czy w ogóle jest opcja wygrać ten challenge yy, na tym, yy, na tym update'cie, bo może, wiecie, nie ma kompletnie możliwości tego zrobić. Chcę przetestować bardzo dziwną taktykę, która polega na tym, że stawiamy jak najwięcej samolotów, wszystkie ulepszamy sobie pod środkowe drzewko i yy, wydaje mi się, że tu jest mniejszy cooldown na umiejętności i chcę poczekać, aż wszystkie B F B będą na ekranie, wtedy zrzucamy po prostu dziesięć, czy tam nie wiem ile, oj, dobra, mm, okej, nie stać mnie. Sprzedamy to i nadal mnie nie stać. No, więc yy, zrzucimy sobie po prostu tyle bombek, ile mamy i zobaczymy, czy w ten sposób uda się to przejść. Jeżeli tak, to to będzie najdziwniejsza yy, taktyka po prostu na przejście tutaj tego. Okej, zrzucamy sobie na spokojnie. O, i mamy dziesięć idealnie bombek. Musimy poczekać, aż wszystkie B F B e, jakby się pojawią już na ekranie. Dobra, zaczynają wracać. Spoko, spoko, spoko. sto dwudziesta czwarta runda. Tutaj gdzieś one są. Mniej więcej. Oj, wydaje mi się, dobra, uwaga, zrzucam. Pyk, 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 pyk. Ty! To jest... Wow. Yy, to była najgłupsza taktyka, jaką, <laughs> jakiej tutaj użyłem. Co jest? Ja, wiecie co? Okej, powiem wprost. Ja byłem już tak zdesperowany, testowałem takie dziwne rzeczy i mówię, ej, pokażę na filmie, jak zrzucam dużo bombek, bo może to być fajne. A wcześniej yy, przetestowałem sobie samoloty pod górne drzewko. Samoloty pod górne drzewko nie działały, ale... Ty... No może w tym jest metoda właśnie, że jestem pierwszą osobą, która przeszła tą mapę i nawet szybko poszło, z piętnaście minut <laughs> zajęło mi przejście tej mapy. Moncik dwa tysiące dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć procent, spoko gości, a przed chwilą przeszedłem mapę, która e, ma zero procent ukończenia, więc y, jestem jakby przygotowany na wszystko. Dobra, co my tutaj mamy? Okej, regrow balony, aha, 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 rozumiem. Dobra, ninja, mhm, no nie, raczej ninja nie damy, spoko. Tak sobie wiecie, przy okazji sprawdzam, co tutaj jest y, ciekawego. Beast Handler, nie chce się, e, ojejku, ojoj, dużo tego będzie, dobra. Czyli musimy, Nie wiem, że to będzie Ice Monkey? Po prostu, no bo Ice Monkey widzi yy, camo balony, tylko nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o... A właśnie, czyli on zamraża te balony, ale jednocześnie... Czekaj, bo ja mogę dwa tylko Ice Monkey postawić. Więc jeżeli bym sobie postawił je na samym początku, powiedzmy, mocniejszy atakuje, szybciej zamraża na dłużej. O, sobie postawimy tutaj taką ekipę. A, i mogę tylko dwie małpki. No to może o to chodzi? Pyk, zamrażamy. Okej, nie, bo się widzicie, jeden balon przebił, mm, czyli raczej nie o to chodzi. Jeszcze, żebyśmy mieli odznaczonego, znaczy odznaczonego, żebyśmy mieli już z głowy Ice Monkey, to postawię go troszeczkę pod inne drzewko. Mhm, mhm. Chyba że, dobra, jest jeszcze jedna rzecz, ojejku, chwila, bo, dobra, nie, nie, nie wiem, czy nie spieprzyłem coś z ustawieniami dźwięku. Postawimy go tak, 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 tak. O, czekajcie, bo ja mogę go zrobić pod czwarty tier. W sumie nie zwróciłem na to uwagi. O, tylko że tutaj mnie nie stać. Dobra, i zobaczymy, czy to wystarczy. Tak, to wystarczyło. Nie wiem, dlaczego to miało taki mały procent ukończenia, no, no bo trzydzieści pięć procent to jednak mam w głowie, że oho, tutaj może być jakiś problem. Dobra, lecimy z kolejnymi challenge'ami. Widzę, że ten będzie mega prosty. I był tak prosty, że postawiłem wioskę pod piąty tier i bez problemu to przeszła. To było <laughs> też dziwne rozwiązanie, ale mamy to. Y, osiemdziesiąt, dobra. Adamu, pięćdziesiąt osiem procent, uuu, pięćset dwadzieścia dziewięć lajków. Zobaczymy, czy pod tym filmem uda się wbić więcej. Ale to wydaje mi się, że po prostu może ten challenge jakoś był, em, nie wiem, dla wszystkich. Czekaj, dwudziesta ósma runda. A może to była ta mapa? Czekaj, czekaj, czekaj. A może to była ta mapa, która yy, była jako daily challenge? Bo pamiętam, że coś takiego jakiś czas temu było. Ja niestety mam y, oflagowane konto, więc nawet nie wiedziałem, że była taka mapa, ale kojarzy mi się, że może to na tej mapce było, w tym sensie... Yy, nie wiem, Mo- może teraz gadam jakieś głupoty, oho, ołowiane, dobra. Jeżeli to jest ta sama mapa, to w sumie fajnie, bo będę mógł jeszcze raz się przetestować, znaczy je-, jeszcze raz się sprawdzić. Tylko musimy znaleźć to jedno rozwiązanie, mhm, zanurzenie reaktor, no właśnie, na ołowiane balony, o, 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 nie, to też nie będzie, to też nie będzie, to też nie będzie, to też nie będzie. No musi być jakieś... Jakaś małpka, która sobie poradzi z tym wszystkim. I wygląda na to, że będzie to tyranozaur. Także, o, sorry, mały błąd popełniłem. I trzy, dwa, jeden, bum. No właśnie, i wszystko zostało zmiażdżone, czyli pięćset trzydzieści like właśnie wpada. Muszę trochę przyspieszyć tempo z tymi challenge'ami. Dobra, siedemdziesiąt sześć procent, trzydzieści sześć lajków. Patrząc na sześćdziesiątą trzecią rundę i to, że mamy dwieście tysięcy do dyspozycji, to zrobimy sobie coś takiego. I to był głupi pomysł. No i za drugim razem postawiłem najlepszego Apacha, albo po prostu bardziej helikopter. I jak widzicie, nic kompletnie już się nie pojawiło na mapie, więc możemy przejść do kolejnej mapki. U, sześć łapek tylko i dwadzieścia pięć procent ukończenia. Także ludzie się bardzo szybko poddawali i mało komu się to podobało. Setna runda, o nie, dobra, setna runda. I mamy siedemdziesiąt tysięcy. Czekaj, czekaj, czekaj. Może ninja... Kurde, ja zawsze popełniam ten błąd, że zamiast sprawdzić sobie upgrade'y, to często... Często w jakieś losowe rzeczy idę. Dobra, cyk.
Ale strzela. Dobrze, dobrze, strzelaj. Strzelaj jak najwięcej. Teraz nawet weźmiemy... Mhm, nie, chyba nie o to chodziło. Chociaż z drugiej strony, ej, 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 ej. Czy czasami to nie działa w ten sposób, że na bada to jakoś będzie oddziaływało? Nie, chyba, no właśnie, nie ma czegoś takiego. No i zobaczymy, czy takim ustawieniem się uda to wygrać. Na początku myślałem, że będzie to arcymak pod górne drzewko, ale powiem wam, że jednak em, Boomerang Monkey tutaj, jeżeli odpalimy jego zdolność, to dosłownie nic się nie przebija i udało się to przejść, więc siódmy like e, ląduje ode mnie. Bardzo fajny, e, bardzo fajna mapka, e, spocony, o, spocony kubuj znowu, siedemdziesiąt osiem procent i miasto, o Boże, dobra. osiemnasta runda, czyli będą co? Jakieś kamo? O nie, dobra, zwykłe balony, które są bardzo szybkie. I dużo balonów? Czekaj, nie, nie wiem, ja mam postawić tutaj cokolwiek? Czy na, na, na czym? Aha, dobra. Wystarczy, że pewnie... Wiza- nie, tego nie postawię, okej, dobra, rozumiem. Coś globalnego? Coś by tutaj idealnie się ym, nadało. Ja mówię, ja mam taki problem, że ja nawet nie wiem, gdzie co postawić na tej y, mapce, żeby to miało ręce i nogi. I wiecie co? Mimo tego, że przeszedłem ten challenge, to tutaj widzę, że mam odpalonego double cash mode'a, więc ja pójdę go wyłączyć i spróbuję raz jeszcze przejść, bo nie mam pojęcia, czy ja popełniłem jakiś błąd, czy co, bo nie, no chyba w żadnym challenge'u dzisiaj nie było double cash mode'a. Zawsze był zablokowany, ale tutaj to zauważyłem, więc yy, dajcie mi chwilkę i jeszcze raz spróbuję to przejść. No jak widzicie, kompletnie to nic nie zmieniło, bo nadal przeszedłem tą mapkę, ale przynajmniej mam teraz czyste sumienie, że rzeczywiście yy, wszystko jest tak, jak być powinno. Player. Yy, kolego, musisz zmienić sobie nick, bo niestety nie mam pojęcia, kim jesteś. I w ogóle, jeżeli pamiętajcie, kupujecie coś w Bloonsach, piszcie sobie ten kod yy, flothar. Niestety na Epiku to nie działa, nie mam pojęcia dlaczego i czy kiedykolwiek to będzie działało. No niestety jest jak jest, nic z tym nie zrobię. Dobra, Ninja. Wydaje mi się, że to jest jedna z mapek, gdzie nie ma w, w, żadnych blokad i tak naprawdę mogę postawić co chcę, bo i tak na pewno to przejdę. No właśnie o tym dokładnie mówiłem, także <laughs> bardzo szybko się udało to przejść, stawiając y, cokolwiek. I lecimy Miłosz Chorwat. Okej, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Co my tutaj mamy, Miłosz? pięćdziesiąt, okej, troszeczkę rund jest, sto tysięcy. Wydaje mi się, że no jak ludzie widzą, że jest po prostu tyle, mm, tyle, tyle mm, rund do przejścia, to po prostu odpuszczają, dlatego to będzie miało taki mały procent ukończenia. Dobra, pokaż mi. Aha, czyli mamy zwykłego bada. Dobra, rozumiem. Jakiegoś snajpera sobie postawimy, cyk, żeby sobie coś tam postrzelał. E, może Glue Gunner też? Czemu nie? Okej, dobra. Glue Gunner pod środkowe drzewko. Nie, nie, nie wiem, dlaczego go stawiam. A, tylko... No właśnie, bo już się bałem, że z jakiegoś powodu nie mm, mocny, o właśnie, tak w ten sposób go ustawię. Już byłem przekonany, że snajper po prostu z jakiegoś powodu nie atakuje tego gościa. Yy, dobra, druid jeszcze, czemu nie? Mamy obyna, będą fajnie się kombowali. Yy, Ice Monkey też sobie postawimy, dobra. Yy, Dart, yy, znaczy, yy, co to jest? <laughs> To jest tack shooter, jejku. Już się trochę z, z tego zamotałem. Jak widzicie, stawiam losowe rzeczy bez sprawdzania, bez testowania w losowych naprawdę miejscach i zobaczymy, czy w ten sposób... Oj, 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 dużo regrow balonów, czyli Czyli, czyli, czyli gierkę mi za chwilę skraszuje, więc muszę jak najszybciej to zatrzymać. Oj, wcisnąłem escape. I na razie jest mały problem. Dobra, czyli potrzebujemy wioski pod e, efekt regrow, a raczej zatrzymanie tego efektu. Albo wystarczyło kupić inżyniera pod piąty tier, który tak naprawdę załatwił całą sprawę i nic więcej nie musiałem robić, a e, reszta małpek to było jako, jako takie wsparcie. I Timur dziewiętnaście procent, na tym sobie zakończymy i powiem wam w końcu, jaką tą mm, gierkę e, właśnie Ninja Kiwi zapowiedziało. dwanaście tysięcy siedemdziesiąt cztery. Dobra, oj, czekaj, ale czemu, czemu mam tak mało? Oj, ceramiczne kamobalony. Mam bardzo mało małpek do wyboru, nie? I tak praktycznie w ogóle nie, nie ma ulepszeń? Co, co to jest? <laughs> Co to za bieda tutaj ma być? Byłem przekonany, że rozwiązanie będzie wyglądało w ten sposób, że ulepszamy sobie wioskę na cztery dwa zero, później stawiamy Darta, który ma tutaj czwarty tier, ustawiamy go na przykład na ostatni, tak, żeby było lepiej. I jako wsparcie biorę mm, Gluganera, który także ma tutaj małe buffy i na przykład jeszcze jednego snajpera. Tylko problem jest taki, że ja mam trzy tysiące tutaj H P i no się, jak widzicie, to bardzo, bardzo szybko kończy. Więc rozwiązanie musi tu być jakieś inne, ale no przyznam szczerze, że kompletnie nic mi nie przychodzi tutaj do głowy, nawet jak patrzę na te małpki. Więc jeszcze chwilę popróbuję i jeżeli nie znajdę tego y, idealnego rozwiązania, no to co, pracę domową będziecie mieli, chyba że, dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Patrzcie, y, cyk, cyk, sobie robimy, tak, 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 tak. I teraz bierzemy... A, no, nawet nie mogę tego kupić. Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne, byłem przekonany, że będę mógł sobie kupić fan klub Super Małpki i jakoś e, zaczarujemy tutaj to i wygramy, no ale nie. No i na razie się poddaję, jeżeli chcielibyście spróbować sobie tego challenge'u, macie kodzik na ekranie, a teraz pokażę wam coś, na co czekaliście, czyli zapowiedź właśnie nowej gry w uniwersum Bloonsów. Gra będzie się nazywała BLOONS Card Storm i tutaj mamy takie mm, informacje. Jesteśmy podekscytowani, mogąc ogłosić BLOONS Card Storm, czyli grę karcianą z uniwersum Bloonsów, która będzie udostępniona na urządzenia mobilne oraz P C ty w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wybierz swojego ulubionego bohatera, wypełnij swój, swoją talię bloonsami, małpkami oraz różnymi mocami i później idź walcz. W tradycji bloonsowej małpki nie walczą z innymi małpkami, więc będziesz musiał bardzo uważnie balansować swoją talię, wybierając bloony, które będą e, ofensywne, czyli będą atakowały naszego przeciwnika i e, bardzo mocne małpki, które użyjesz do defensywy. Użyj także mocy, żeby zmienić wynik starcia e, i nie zapomnij także o złocie, które poprawi twoją ekonomię. Okej, dobra, ciekawe. Quincy, Gwen i masa innych twoich ulubionych bohaterów są gotowi, aby ci pomóc zbijać balony i podbić pole bitwy. No, tak jak o czym można oczekiwać od Ninja Kiwi. Celujemy w coś, co będzie bardzo fajne do gry, łatwe do nauczenia i trudne do odstawienia. Czyli po prostu, żebyśmy się uzależnili od tej gry i żeby była bardzo, bardzo prosta. No i planują tutaj uruchomić tą grę w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I będą beta testy na, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego, plus jeszcze przed premierą mają być jeszcze jakieś testy, więc będziemy mieli dwa rodzaje testów, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie mamy tylko i wyłącznie tego arta, nie wiemy, czy ta gra będzie płatna, czy darmowa. Ja bym obstawiał, że gra będzie darmowa, no, bo ciężko będzie utrzymać karciankę, y, która będzie płatna. Tak mi się przynajmniej zdaje. Ja jestem na to podekscytowany naprawdę, więc y, co, jeżeli będzie więcej informacji, to na pewno y, troszkę wam o tym powiem. Dajcie znać koniecznie, co o tym myślicie, czy będziecie grali, czy raczej karcianki nie są dla was. Chociaż jeżeli mam zakładać, to Ninja Kiwi zrobi to w ten sposób, że nawet jeżeli nie lubisz karcianek, to zrobią to tak przyjemne, że po prostu nim się obejrzysz i po prostu wsiąkniesz w tą grę i pewnie będziesz sobie grał. Także to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia już jutro.